Samsung, Oppo.
Samsung S dwadzieścia pięć, Oppo. Prześwietla niebo? Prześwietla. Gdy wyjdę z kadru? Pięknie skompensuje. Który jest szerszy? Oppo jest definitywnie szerszy, lecz Oppo nie ma autofokusu z przodu i ta ilość detali nie będzie na najwyższym poziomie. Mógłbym to ładnie pokazać na liściu. O, proszę bardzo, ilość detali, widzicie? No, no właśnie. Stabilizacja, schody. Ładnie. cztery K sześćdziesiąt w obydwu jest. Czy możemy przechodzić między obiektywami? W Oppo nie, w Samsungu tak. Który jest szerszy? Samsung definitywnie. W szerokim obiektywie zero przecinek sześć na obydwu, ale jednak Samsung szerszy. Stabilizacja, wideo. Czy mamy autofokus w szerokim obiektywie? Dostępny w Oppo, niedostępny w Samsungu. Jak widzimy, różnica będzie gigantyczna. Ilość detali jest na zupełnie innym poziomie. Dopiero musisz mieć wersję ultra, by uzyskać ten sam poziom. I lecimy dalej. A lecimy do głównego obiektywu. Bach. Główny. I teraz w głównym, niepotrzebnie wyrzuciłem tamtego liścia, ale o, na przykład możemy to też przeczytać, prawda? Sobie coś w Biedroneczce. Nie, to w Kauflandzie akurat. W głównym... Nie, to jest głupi przykład. Lepszy przykład jest tutaj, na tym brudnym liściu. No. Który jest szybszy? Tak samo. Ładnie. A ten przykład z tym Kauflandem to jest fajnie pokazać w szerokim obiektywie. Zobaczcie. Przeczytasz w jednym i w, i w drugim, co jest napisane? W Samsungu ledwo, patrz. Nic nie widać, nie? Rozmazane, tak jakbyś potrzebował okularów. A w Oppo żyleta. I to taka mocna żyleta. No właśnie, bo to jest, to jest ta różnica. No dobra. Przechodzimy z powrotem na główny obiektyw. I teraz trudny test na okrągłym przedmiocie, czyli na lampie. I tu Samsung definitywnie wygrywa. Zobaczcie, jak szybko wyostrzył. Oppo. Dość wolno. Jeszcze raz. No, Samsung tutaj jest. Widać tą przewagę autofokusu.
Okej. No dobrze, i teraz czas na telefoto. Jeszcze troszeczkę wideostabilizacji. Przypominam, że tutaj Oppo ma peryskop optyczne powiększenie, a w Samsungu jest cyfrowe. Musiałbyś mieć dopiero ultrę od Samsunga, żeby mieć optykę. No zobaczymy, jaka będzie różnica. Dajemy sześć i dajemy sześć na obydwu. No nie, to jest dwanaście. Dobra. dwanaście i osiemnaście, taka jest różnica. Widzimy różnicę. Jak nie widzimy, to troszeczkę zmniejszę do dwunastu na balkonie. Widzimy różnicę? Ja już ją widzę, ale jeśli balkon to nie jest zbyt dobre porównanie, to zobaczmy sobie tutaj tą ławkę i zobaczmy, jak wygląda ta trawa zielona. Widzicie, ile jest detali w Oppo? No właśnie. A co jeśli byśmy zobaczyli na przykład rejestrację sa- samochodu? Jesteśmy w stanie odczytać tą rejestrację? Ja tu przycisnąłem na ekran. No, w Samsungu nie jesteśmy. R Z. Je, jesteśmy w stanie przeczytać, możemy zbliżyć. No, definitywnie Oppo tutaj. O, ja przycisnąłem na ekran, dlatego tak y, fokus wariuje przypadkowo. Dobra. I lecimy dalej.
W zdjęciach mamy podobną sytuację, czyli w nocy zobaczcie, jaka jest gigantyczna różnica, jak i sztuczna inteligencja mocno wspomaga Oppo. Ja Was zostawię na chwilę z tymi zdjęciami, wrócę za chwileczkę. Jak ta głębia w Oppo wygląda genialnie. No to jest gigantyczna różnica naturalności. I przednia kamera, również szersza w Oppo, w nocy wygląda moim zdaniem lepiej do vlogowania, a główny obiektyw w nocy, zobaczcie, jak jest dużo obiektyw, to wchodzi więcej światła i naturalniej to wygląda wspaniale, a w Samsungu sztucznie rozjaśnione. I taka jest.
Oczywiście regularny Samsung nie ma szans z Hasselblad Oppo najwyższą jakością. I ten przycisk
Boczny do strzelania zdjęć, ale to jest maszyna niesamowita. Jedyne podobieństwa to cena. No, można powiedzieć, że Oppo jest nawet tańszy. Link oczywiście w opisie. No, gdybyśmy tutaj wzięli e, Samsunga Ultra S dwadzieścia pięć Ultra, no to byłaby może inna historia, ale optyka to optyka. Jakość tego wideo i foto jest definitywnie na przewagę Hasselblada. Pozdrawiam i polecam.